Proszę Państwa, spotkaliśmy się tutaj, tak jak wspomniałam na początku, z powodu specjalnej listy Top dwadzieścia, lista najlepszych menedżerów na czas kryzysu.
Tak naprawdę są czasy takie, które będą weryfikowały umiejętności. Jak zresztą powiedział słusznie jeden z nagrodzonych, Zbigniew Jagiełło, prezes P K O B P, to co teraz dzieje się w gospodarce, to jest tak naprawdę uwertura do tego, co może dziać się w przyszłości. Stąd też właśnie nasz pomysł taki, by nagradzać za to, co niektórym wydaje się niemożliwe do osiągnięcia. Zresztą czasami przekonujemy się o tym, mając na uwadze wszystkie doniesienia z gospodarki, czyli patrząc na przykład na to, jak firmy niektóre źle sobie radzą w tych czasach. Trzymajmy więc kciuki, by nie było to aż tak brzemienne w skutki. Trzymajmy również właśnie kciuki za takich ludzi, jakich dzisiaj nagradzaliśmy, bo to są osoby, które mogą naszą gospodarkę przeprowadzić w miarę suchą nogą przez to, co może się przez nasz kraj, przez naszą gospodarkę rozlać.
Ja odpowiadam no, w tej chwili, jeżeli chodzi o układ personalny, za przeszło trzydzieści tysięcy ludzi. Więc sobie nie wyobrażam, żebym był czy wykonywał jakieś nerwowe ruchy. Po prostu, jeżeli widzą we mnie spokojnego faceta, który wie, czego chce i idzie do przodu, to jest naprawdę duży plus. Chciałbym osiągnąć taki poziom, że nawet w dobie kryzysu, że jest lider, któremu się ufa, który wie, co można zrobić i w jakim kierunku to powinno pójść.
Zostałem dość mocno zaskoczony tą, tą nominacją, zwłaszcza w tak szacownym gronie znanych powszechnie prezesów kierującymi olbrzymimi firmami. Natomiast myślę, że w tym okresie kryzysowym udało nam się, nam jako grupie ludzi, ponieważ prezes bez grupy ludzi nie istnieje, nie ma znaczenia, z bardzo młodym zespołem stworzyć firmę, zrealizować projekt bardzo w krótkim czasie, a następnie obsługiwać system, który w wyjątkowo krótkim czasie, bo na pewno w ciągu mniej niż dwóch lat, zwrócił się w stosunku do nakładów do tej pory poniesionych.
Charakterystyczne było również i to, że pojawiły się duże nazwiska i duże firmy. To oznacza z tego wyraźnie, że Bloomberg, robiąc ankietę i analizę sytuacji rynkowej, pokazuje, że w trudnych czasach menadżerowie większych firm mają większe i trudniejsze zadanie, ale też są bardziej widoczni ze względu na spektakularne decyzje, które są podejmowane. Widziałem osoby, które, które są związane z trudnymi decyzjami. Między innymi na przykład pan prezes Wirth, który pokazał, że w okresie dosyć skomplikowanym wyłapał bardzo ciekawą ofertę, która się pojawiła na rynku międzynarodowym i pod jego kierownictwem K G H M podjął decyzję o spektakularnym i bardzo ważnym wejściu na nowy rynek z ogromnymi, ogromnymi możliwościami.